Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No i zaczynamy temat dla reportera. Sporo ekipa w Radiu Elka. Kasia Prowat-Idzik jest, Leszek Wspaniały, dzień dobry.
Dzień dobry.
Iwona Mierzwiak w Lublinie czeka na was również. Dzień dobry, Iwona.
Dzień dobry.
No i czekamy na wasze telefony oczywiście, bo do dziewiątej czterdzieści pięć temat dla reportera. Czekamy pod numerem siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Właśnie, drodzy słuchacze, śmiało dzwońcie. Macie na to pół godziny, żeby się z nami skontaktować i długo nie czekamy, bo jest pierwszy telefon.
I już dzwonimy.
Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry. Ja w dwóch tematach chciałam e, dzisiaj poruszyć dwie sprawy. Pierwsza sprawa to od lat e, nie ma posypanych dwóch ulic, może tam dalej też, ale ten, e, tymi chodzę. Żwirki Wigury i ulica Lotników. Ani z miasta nie y, są y, samochody, żeby y, posypać, ani mieszkańcy nie robią tego. Jest jedna lodówka. No dzisiaj trochę jak cię mogę, ale wczoraj to można było nie, się bardzo łatwo poślizgnąć.
Mhm. Żwirki, Wigury i lotników.
Tak, i to nie jest pierwszy rok.
Mhm.
To jest od lat. Nikt tego nie sprawdza. U nas nie ma Straży Miejskiej, ale no szczęśliwie trzeba powiedzieć taki temat, że nikt się nie przewrócił. Nikt sobie krzywdy nie zrobił. To jest jeden temat, a drugi temat, chciałam może nie tyle, że państwo będą interweniować, ale chciałam, żeby ludzie wiedzieli.
Tak.
Byłam dzisiaj zarejestrowana przed godziną ósmą na szczepienie w y, aptece rodzinnej. Chciałam powiedzieć, że przyszło chyba sześć osób, było już pół do dziewiątej i się dowiedzieliśmy, że nie na dwudziestego ósmego, tylko na dwudziestego dziewiątego, bo pani chyba tyłka nie chciało się podnieść, która szczepi w domu i wszystkich nas czubki zrobiła, czubków. No wie pan, taka konsternacja, ludzie się zwierzyli, zaczęli tam piszczeć do tej pani z apteki, bo to jest apteka, nie ma ani gdzie powiesić y, kurtki, nie ma y, żadnego zaplecza, jest tragedia, to można robić latem, ale o tej porze zimą i jeszcze w ogóle nie przyjść i powiedzieć, że dzień się zmienił, to jest bardzo nie fair ze strony tej pani.
Mhm. E,
No i ostrzegam, żeby się wiara nie zapisywała do tej apteki, bo to jest bubel, nie punkt szczepień. To wszystko.
czyli czyli na, na jutro jesteście panie przełożone, tak? Że rozumiem.
Nie, ja jutro nie pójdę tam, bo jutro będzie jeszcze z dwudziestego dziewiątego.
A, dobrze.
To sobie może pan wyobrazić, co się w aptece będzie działo.
Dobrze.
Bez problemu zarejestrowałam się na szpital.
No i idealnie, dobrze. Dziękujemy ślicznie.
No, no, wszystkiego najlepszego jeszcze w nowym roku. Do widzenia.
Pozdrawiamy. Dla pani również wszystkiego dobrego.
No, no.
<clears throat> Po, pozdrawiamy. Dużo zdrowia życzymy, spokoju i cierpliwości w tych właśnie czasach, których dożyliśmy. Dożyliśmy też czasów, że po Wielkopolsce i po Warszawie, również w Głogowie, przy ujemnych temperaturach koszono trawę. O tym już dziś w naszym portalu. Dlaczego tak się stało na osiedlu Piastów Śląskich i jakie były tego przyczyny wydania decyzji o tym, że czyszczony był teren rekreacyjny przy pomocy kos spalinowych, no to już niebawem w naszym portalu. Natomiast co do telefonów od naszych słuchaczy, no to oczywiście tutaj, tak jak tutaj Aneta wspominałaś, w licznym gronie czekamy dzisiaj na was. Iwona, Aneta, Kasia, no i moja skromna osoba. Mamy przed sobą kartki, notujemy wasze tematy, wasze zgłoszenia, a dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego. To jest właśnie czas dla was, drodzy słuchacze, kiedy możecie nas o tym poinformować, o sprawach, które, jak słyszeliśmy w pierwszym telefonie, bardzo mocno denerwują, irytują. No i w tych sprawach próbujemy właśnie interweniować. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Jesteśmy do waszej dyspozycji. Dzwońcie śmiało.
Dzwońcie i oczywiście zerkajcie również do naszego portalu miedziowy kropka p l. Tutaj piszemy również o tych sprawach, o których z nami rozmawiacie w temacie dla reportera. Jedno z nich to w, w budynek po byłej pływalni, to jest szkoła podstawowa numer jedenaście w Głogowie.
Tak.
Tak, od dwa tysiące trzynastego roku wyłączony jest z użytkowania, z roku na rok popada w ruinę, można zobaczyć zdjęcia, ale jest pomysł na zagospodarowanie i o tym oczywiście w artykule Leszka Wspaniałego możecie przeczytać. Zerkajcie, a my odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Halo.
Słuchamy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pani, ja mam takie pytanie, bo nie dosłyszałam. Czy chodziło o tą aptekę rodzinną w Głogowie na Morcinkach?
W sumie to nie wiem, czy pani w ogóle tutaj w tym swoim tele...
O szczepienie, o szczepienie.
Tak, tak, wiem, tylko nie... Ona...
Pani podała tylko nazwę, że rodzinna, a adresu nie było wymienionego.
Aha, nie poda... Adres, adresu nie podała.
Mor... Adresu nie podała ta pani?
Nie, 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 nie podała.
No bo, je, bo dziwię, bo zmartwiło mnie to, bo ja na trzydziestego jestem na szczepienie umówiona i też nie wiem.
No można przedzwonić, dopytać, ale myślę, że to może być taka jednostkowa sytuacja.
No chyba, ale tam się dodzwonić to też trzeba mieć szczęście.
Aha, rozumiem. No to dziękujemy, do usłyszenia.
No, dziękuję bardzo.
Tak jak wspominałem w swoim poprzednim wejściu, cierpliwość tutaj jest chyba takim dobrym doradcą.
Dziękujemy.
E, musimy być cierpliwi w tych dzisiejszych czasach. No a wracając do... Nie, nie wrócę, bo jest telefon kolejny. Halo, dzień dobry.
Ja y, y, jeszcze raz dla informacji tej pani, to jest y, naprzeciwko przychodni na Moniuszki.
Tak? Mhm. No to już pani będzie dokładnie wiedzieć.
No, dziękuję, do widzenia jeszcze raz.
Dobrze, dziękujemy. Do usłyszenia. Odnośnie remontu byłej pływalni przy S P jedenaście, no to jak zwykle burza w komentarzach, dosyć sporo osób, aż osiemnaście się wpisało.
Dopiero, to, to jest dopiero początek.
Do, dopiero początek, myślę. No, Fajnie powiedzieć, wyremontować i uruchomić. Proste, proste, ktoś tak napisał. No nie takie proste, bo trzeba jeszcze znaleźć pieniądze i, i zresztą co by nie powstało, czy, czy po prostu zostanie zburzony ten stary budynek i z, powstanie teren zielony, no to będzie źle, nie będzie pasować tym, którzy chcieliby, żeby tam powstał taki mini skatepark. Jeśli będzie zrobione co inne, no jeszcze się nie taki nie urodził, żeby wszystkim dogodził generalnie. Ale temat jest ruszony, no i zobaczymy, czy w najbliższym czasie uda się jakieś fundusze znaleźć tutaj, aby ta, te pozostałości po basenie nie szpeciły tego rejonu. Mamy telefon kolejny. Dzień dobry, słuchamy.
Halo, dzień dobry, witam.
Tak.
E, ja dzwonię w takiej sprawie. Poprę w stu procentach panią, która dzwoniła, dzwoniła jako pierwsza.
Tak?
Żwirki wigury lotników, można sobie zęby, po, zęby powybijać, to jest tragedia.
Mhm.
Chodniki w Głogowie, tragedia. Tysiąclecia Alei Wolności wycyckane, bo tam jest centrum miasta. A reszta co? Reszta to jest gorsze społeczeństwo? Druga sprawa, nie wiem, czy w Głogowie mieszka dziewięćdziesiąt procent analfabetów i ludzi, którzy nie potrafią czytać, że na drzwiach do, na wejściach do, przy wejściach do sklepów pisze załóż maseczkę. Nie wiem, powiem Państwu szczerze, może będę w tym momencie nieprzyjemny, ale zrobiłbym tak samo jak w Rosji jest. Nie masz maseczki, gumą po plecach, by się ludzie nauczyli. Jeśli nie potrafią czytać, mandaty po dwa tysiące złotych nauczą się szybko. I w tym momencie nie chcę być, że tak brzydko powiem, chamski, ale życzę, naprawdę życzę ludziom, którzy nie, nos-, nie noszą maseczek, żeby ich dopadł ten ko-, ten koronawirus i tak ich przeorał, żeby trzy tygodnie z wyra nie wstali. Tego im życzę naprawdę na, na nowy rok, bo ludzie są w Polsce nieodpowiedzialni i lekceważący. Naprawdę. W Niemczech tego nie ma. Ja mieszkam cztery lata w Niemczech. Nie masz maseczki, nie wejdziesz do piekarni, do, nie wejdziesz do piekarni po zwykłą bułkę. Nie ma tego. A w Polsce ludzie to po prostu mają, za przepro-, za przeproszeniem, w czterech literach. Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia życzę.
Dziękuję.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy za ten głos w dyskusji. Może mocne słowa, ale może do niektórych faktycznie dotrą, no bo skoro jest przed wejściem do sklepów czy innych punktów, przed wejściem załóż maseczkę, to ją po prostu załóż, a nie trzymaj w kieszeni albo na brodzie.
Dziękujemy. Może coś dotrze.
Takie są fakty i takie są też przepisy i inne regulacje prawne. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Doczekaliśmy się kolejnego telefonu.
No, ale się rozłączy.
Może przy kolejnej okazji.
No był.
Próbujemy, śmiało.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Oczywiście na te telefony czekamy na Was do godziny dziewiątej czterdzieści pięć. Temat dla reportera od poniedziałku do piątku. Właśnie o tej porze dziewiąta piętnaście, dziewiąta czterdzieści pięć czekamy na Wasze zgłoszenia w sprawach, które Waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka, w sprawach, które tutaj się pojawiają i chcielibyście o nich z nami porozmawiać. I mamy telefon.
Dzień dobry.
Słuchamy, dzień dobry.
A, dzień dobry. Y, y, Chciałam się dowiedzieć taką sprawę, jakieś było dzwonione w sprawie recept w N P Z-cie. I chciałam się dowiedzieć, czy coś w tej sprawie już było interweniowane, bo może akurat nie słyszałam w radiu, czy...
Wie pani co, dodzwoniliśmy się, natomiast odpowiedzi nie otrzymaliśmy, dlaczego to jest tak długo.
Aha, bo właśnie myślałam, że coś tam, coś tam jest wiadomo, nie?
Mhm.
Ale chciałam serdecznie pozdrowić przychodnię Konsylium.
Nie wiemy, czy to były...
I naprawdę jestem stałą pacjentką. Wczoraj rano zadzwoniłam po leki. Wieczorem o osiemnastej dostałam es em es a na, na odbiór leków. I także bardzo serdecznie pozdrawiam przychodnię Konsylium, która inaczej działa niż przychodnia N C Z. Chciałam też wszystkim życzyć szczęśliwego nowego roku, dużo zdrówka i całej redakcji również wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Także dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Dziękujemy pięknie. Pozdrawiamy, do usłyszenia.
Pozdrawiamy.
No i też oczywiście życzenia wszelkiej pomyślności na nowy, zbliżający się wielkimi krokami dwa tysiące dwudziesty drugi rok. A jak przywitać nowy rok, no to doskonale już wchodzicie na miedziowe kropka p l i tam najpierw bawicie się na Sylwestra na bulwarze Nadodrzańskim, a kilka godzin później na bulwarze Nadodrzańskim spotykamy się też na dziewiętnastym noworocznym marszobiegu Nie jesteś sam. Od jedenastej trzydzieści do trzynastej pięćdziesiąt czynne biuro zawodów, a o czternastej start marszobiegu. Maszerujemy, spacerujemy, biegniemy kto jak może. Nieważne ile macie lat, ile macie kilogramów, czy macie chęć, czy nie, przyjdźcie po prostu i pomóżcie, a cały dochód z noworocznego marszobiegu przekazany zostanie na hospicjum głogowskie. To pierwszego stycznia. A teraz mamy dwudziestego ósmego grudnia, trwa temat dla reportera i numer siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście jest do waszej dyspozycji do dziewiątej czterdzieści pięć. Śmiało dzwońcie.
Na zegarze dwadzieścia sześć i pół minuty już po godzinie dziewiątej i wracamy za chwileczkę. Dzisiaj również w naszym portalu miedziowe kropka p l ukazał się artykuł Iwony Mierzwiak o śmieciowym problemie. To też temat dla reportera Iwona, prawda?
Tak, to jest temat rzeka, słuchajcie, naprawdę jest problem śmieciowy w Lubinie. Nie wszędzie dotarły, może dotarły wszędzie śmietniki nowe, jeśli chodzi o kubły i tak dalej, jeśli chodzi o ekopartnera, ale zdarza się, że też nie ma, nie ma zabranych tych kubłów z M P O, które wcześniej odbierały od mieszkańców te śmieci. No, przepełnione kubły, bałagan wokół kontenerów na odpady, ludzie wyrzucają śmieci gdzie się da. Byłam świadkiem, gdzie pani szła sobie ze śmieciami, zostawiła sobie je po prostu na murku i poszła.
Mhm.
Była też taka sytuacja, że zobaczyłam na ulicy Kamiennej, że tam jeden z boksów śmietnikowych powinien być już, powinien być już tak naprawdę, nie ma tam, nie ma już tam kubłów i tak dalej, mają go prawdopodobnie rozebrać, a tam mieszkańcy też wrzucają sobie śmieci i ludzie mówią, że jest straszny problem. Tak samo jest na Przylesiu.
Także no jest, jest, jest trochę jeszcze problemów z tymi, z tymi śmieciami w Lublinie.
To jest tak zwane przyzwyczajenie mieszkańców, jak już zlikwidują boks śmietnikowy albo zlikwidują śmietnik, przeniosą w inne miejsce, to cię i tak przynoszą.
Tak.
Kubów nie ma, dobra, zostawmy, kiedyś ktoś zabierze.
Tak.
No tak nie działa, drodzy mieszkańcy, bez względu na to, czy jest Lubin, Polkowice, Głogów czy inna miejscowość, no tylko i wyłącznie wyrzucamy tam, gdzie jest do tego przeznaczone miejsce, a nie, że gdzieś kiedyś boks śmietnikowy był, zlikwidowali go, no to dalej tam zostawiamy śmieci. Nie, to tak nie działa. Działa to w ten sposób, że wyrzucamy tam, gdzie są pojemniki.
No muszę wam powiedzieć, mhm. Muszę wam powiedzieć, że um, wczoraj rozmawiałam z wiceprezesem firmy EcoPartner Recycling, który zajmuje się teraz wywozem śmieci. No i oni cały czas sprawdzają, czy są takie sytuacje, gdzie faktycznie wymaga to interwencji, organizują niezwłocznie akcje usunięcia odpadów. No ale e, tak jak powiedział prezes, to też wynika, e, że ten moment przekazania usługi związanej ze zbiórką odpadów wymaga dodatkowej synchronizacji. Jesteśmy, i mówił, że jesteśmy już na końcowym etapie rozwiązania tego problemu. Także zobaczymy, jak to będzie.
No, trzymamy kciuki, żeby to szybko zostało rozwiązane, żeby mieszkańcy mogli w sposób właściwy te odpady składować i deponować. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, czas dla was do dziewiątej czterdzieści pięć. Jesteśmy i czekamy na wasze telefony. Dzień dobry, słuchamy.
Halo, dzień dobry, witam. Ja chciałbym kwiaty i motyle dla pani tutaj, które pracują w przychodni na Sikorskiego. Kwiaty i motyle. Bo dzwoniła do mnie dzisiaj w sprawie leków.
No to wysyłamy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy dla pani z, z przychodni przy Sikorskiego.
Dziękuję. Miłego dnia.
Miłego dnia, do usłyszenia. No, to były pierwsze dzisiaj kwiaty i motyle.
Może nie ostatnie, czekamy na kolejne oczywiście.
Może nie ostatnie, choć częściej zgłaszane dzisiaj tematy, problemy, interwencje, ale też przecież temu służy nasz program, który od poniedziałku do piątku jest od dziewiątej piętnaście do dziewiątej czterdzieści pięć i dziś zostało jeszcze dziesięć minut do tego, aby do nas właśnie zatelefonować. Śmiało dzwońcie, zgłaszajcie tematy z całego Zagłębia Miedziowego, a my notujemy je sobie, a potem ruszamy dalej w teren.
Odbieramy kolejny telefon.
Słuchamy.
Halo, ja chciałem, proszę pana, pan, prośba mocna, przychodnia Moniuszki. Ja od ilu lat tam należę. Chciałem, żeby dla całego personelu pan żeby nagłośnił, lekarzom, pielęgniarkom, ty co listują i ten co jest, y, y, znaczy się administracja, takie uprzejmie ludzie są, doktorki też przyjmą, uśmiechną się, szybko, dzisiaj się zalistuje, dzisiaj do lekarza jest. Dzisiaj leki poda się już po południu, leki są. Bardzo bym prosił, żeby nagłosić i podziękować całej służbie zdrowia na Moniuszki przychodni. Nazywam się Tadek, bardzo bym prosił.
Panie Tadku, dziękujemy. No to w takim razie w ramach tych podziękowań nie mamy innego wyjścia, jak właśnie w, skierować te kwiaty i motyle.
Bardzo bym prosił, bardzo bym prosił. Dziękuję.
Oczywiście dziękujemy i oczywiście czekamy na kolejne telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście i się doczekaliśmy.
My już mamy telefon.
Słuchamy, dzień dobry.
Halo? No tak, dzisiaj się rozwinęło na temat przychodni, to może ja się spytam, co z przychodnią w Jerzmanowej, która już jest wybudowana ho, ho, ho i stoi pusta i nieotwarta.
Mhm. No, nowy obiekt, zgadza się.
Dziękuję.
To dopytamy w takim razie, kiedy pacjenci będą w Jerzmanowej już przyjmowani. Okej, zanotowane, dziękujemy ślicznie. No i czekamy na kolejne telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Ja mam, proszę pana, taką sprawę. Yy, Przychodnia M C Z. Przecież to jest przychodnia, nie wiem kogo, tam trzeba siedzieć chyba dwadzieścia cztery godziny, to się można do, dostać do lekarza albo się dodzwonić, bo dzwonić na tą infolinię, co ją podają, to są chyba żarty sobie robią z pacjentów. A nikt nie będzie o trzeciej, o, przepraszam, o czwartej czy piątej godziny stał na mrozie, żeby się zarejestrować. Mało tego, dojdzie się do okienka, numerów nie ma. Numerków już nie ma na dzisiaj. A na, na, na receptę trzeba czekać się z dwa do trzech. Więc po co ta, ta przychodnia jest? Do kogo ona jest?
No to pana sugestie i pytania skierujemy do szefostwa. Dziękujemy ślicznie. Pozdrawiamy serdecznie.
Proszę?
Mówię, że pana pytania skierujemy do szefostwa i zapytamy, co zrobią w tym temacie, żeby się poprawiło. Dziękujemy ślicznie.
No przecież to jest niemożliwe. To jest inny przychodnia się w tym, tym samym dniu zarejestruje, a tutaj nie ma szans. No nie ma szans.
Mhm.
No.
Dobrze, dziękujemy za ten telefon.
Proszę.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. No faktycznie dzisiaj temat przychodni i na początku też aptek zdominował nieco nam temat dla reportera, natomiast jak usłyszałem od mojego znajomego, mówi, jeśli dana przychodnia komuś nie pasuje, to może spróbować się przepisać do innej. Tylko pytanie, czy to jest takie proste i łatwe i czy to jest rozwiązanie, czy na przykład nie można zrobić tak, żeby pacjenci byli usatysfakcjonowani tam, gdzie są zaoptowani do danego lekarza. To tak pokrótce. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, temat dla reportera trwa, a wy, drodzy słuchacze, macie jeszcze dzisiaj jeszcze pięć minut, żeby do nas zatelefonować i zgłosić kolejne tematy.
Dzień dobry, zgadzam się z tym panem, co przed chwilą dzwonił w sprawie M P Z-u.
Mhm.
Ja dzisiaj próbowałam rejestrować się do lekarza. pięćdziesiąt jeden, za pięćdziesiątym pierwszym połączeniem ponad pół godziny było tylko pikanie w telefonie na tą infolinię, a już pięćdziesiąt jeden połączenie, jako byłam w kolejce i tak dalej, ponad godzinę czekałam. Siedziałam od siódmej, a zak- zakończyłam przed dziewiątą.
A tak jak pan mówi, czy z przychodni do przychodni się przepisać. Ja się z Sikorskiego przepisałam właśnie do M C Z-u i w sumie w to samo bagno się wpakowałam. A tak jak pan mówi, czy jest sens się przepisywać? Właśnie nie wiadomo. A jeżeli ludzie dzwonią z życz-, tam podziękowaniami i tak dalej, czy konsylium, czy ten Moniuszki, po prostu może radia słuchają, że są cyrki i po prostu oni odbierają, żeby ludzie nie odchodzili albo coś nie narzekali.
No, mam, dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Mamy kolejny głos w dyskusji. Ja myślę, że co pacjent, to inna opinia albo podobna. Generalnie, no właśnie tu w tych trudnych czasach, których dożyliśmy, generalnie z przychodniami jest tak, jak jest. Ciężko się dostać do lekarza, już nie mówiąc o, o specjalistach. No zobaczymy, jaki teraz będzie głos w dyskusji. Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry. To, e, trochę zmiana, proszę pana. E, chciałbym zabrać głos w sprawie tego e, parkowania tych samochodów wzdłuż ulicy Starowałowej. Może by z jednej strony zrobić na tym chodniku, że można parkować, może nie, a tak samochody stoją nieprawidłowo i na trawnikach, tam jest taka stacja transformatorowa, coś takiego, to nawet na trawniku stoi ten samochód. Różnie to jest, a przecież można by jakoś uregulować.
Można by oczywiście, jak najbardziej, że tak.
No bo to jest, stoją i tak tam jest mało po tych chodnikach, ale nikt z tym nic nie robi tam. Dziękuję, do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia. My przypomnimy się z tym tematem, czy jest tu faktycznie szansa na zmianę, może nie tyle organizacji ruchu, nie wiem, czy znaki zakazu coś pomogą, słupki za sukiennicami w ratuszu no nieco pomogły, choć zdarzają się i tacy, którzy w takiej niewielkiej wnęce i tak tam samochody pozostawiają. Słupki i znak zakazu zatrzymywania się i postoju nie za bardzo pomaga akurat na tej części Starego Miasta. Jak będzie na tej ulicy, o której wspomniał nasz słuchacz, no to spróbujemy się jeszcze dopytać. Dwie minuty wam zostały, drodzy słuchacze, do tego, żeby do nas się dodzwonić. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, tematy, które nam zgłosiliście, zanotowane. Dopytamy o żwirki w góry i lotników. Kwestie przychodni, no to już pozostawiamy słuchaczom co do decyzji, ale postaramy się też uzyskać odpowiedź, dlaczego jest taka ciężka dostępność w kwestii tychże właśnie przychodni. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, ostatnie chwile na dodzwonienie się do nas dzisiaj w temacie dla reportera. Jeśli nie dziś, no to jutro od dziewiątej piętnaście również będziemy czekać na was, drodzy słuchacze. Potem w czwartek, no i w piątek, w Sylwestra również nie zabraknie tematu dla reportera. Tak więc będziecie mieć okazję ku temu, by do nas zatelefonować i podzielić się swoimi spostrzeżeniami z ostatnich dni, godzin, miesięcy, jak tylko oczywiście wystarczy wam śmiałości i odwagi, żeby na żywo z nami porozmawiać.
To jest ostatnia minuta tematu dla reportera dzisiejszego wydania, także jeszcze zapraszamy siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Iwona Mierzwiak w Lubinie jest jeszcze oczywiście na posterunku i czeka na wasze zgłoszenia, bo nie tylko z Lubina, i z okolic także tematy przyjmuje i sprawdza, co da się z nimi załatwić. Leszek Wspaniały, Kasia Rososzko w Polkowicach również i my tutaj czekamy na wasze telefony. Już powolutku kończymy. Proszę państwa, przypominamy, że w temacie dla reportera czekamy również na takie telefony, które poinformują nas o tym, że coś zostało załatwione, że będziemy jeszcze na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mogli komuś podziękować za to, że sprawy zostały załatwione. Kwadrans do godziny dziesiątej został, został nam to, że dziewiąta czterdzieści pięć. Iwona Mierzwiak, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Z Iwoną już słyszymy się jutro po dziewiątej piętnaście. Leszek Wspaniały. Leszku, tobie też dziękuję za to dzisiejsze spotkanie.
Tak. Dziękuję za temat dla reportera. Za kwadrans słyszymy się w wiadomościach z regionu.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.